I'm doing fine, you?
Good after New Year, buddy. Where are you from?
Germany. A Happy New Year, by the way.
Oh, Happy New Year, buddy. Do you know where we are?
No idea.
No idea. Alright. Pierwszy raz widzę w ogóle te domki. Why did... Oh.
You need something to eat, my friend? I have all things.
You have some eat?
No, I'm fine.
Ooh, someone else here.
No, that's me.
Now I heard someone else. Hello.
Don't worry, don't worry, no ammo. Alright. Let's check this building. You friendly? In this new year?
I'm friend.
Yeah, but I'm afraid of you, so please leave.
No, why do you?
You?
Come, baby. Oh, you're full gear. Why are you not friendly?
No, I am friendly, but you know, there are not many friendly players on the server.
Oh, I need some warm, buddy. Can you help me?
Wir sind beide deutsch. Du kannst mir vertrauen, mein Freund.
Ah, nice, ja, ich bin auch Deutsch. <laughs> Da haben wir uns ja wieder gefunden, alle Deutschen, die auf dem Server.
<laughs> Kannst mir vertrauen.
Ah, you have problem with your leg, okay. I see now. So can I go in?
Okay.
Thank you. Don't worry, don't worry. Do you have some sticks? This t-shirt. What's the plan, guys?
The other guys? I think outside.
No, on this one. Come, buddy. Oh, do you have some food? I need that.
I'm pretty sure we are more than 4 people out here.
Alright. Co robimy z nimi? Strzelamy po głowie, czy...
Kannst reinkommen, komm in.
Ja, ich bin mir nicht richtig sicher hier bei diesen Spielern.
Nee, ich fühle mich auch bei euch beiden hier nicht sicher. <laughs>
<laughs>
Oh shit, ich verstehe nicht.
All good, all good. Just two Germans speaking German. <laughs> You need something to eat?
Bist du alleine?
Yeah, because I'm first person. I'm playing only 1 minute, buddy.
Here.
So you're friends or no?
No. I just met him.
No. Alright.
Yeah, we are just a random group.
Okay, cool.
So do you have a medic for me? Hast du Vitamine?
No.
Schade.
I only have some rags and a bandage.
So maybe let's team up, guys. Let's make some noise in city. Or you don't want?
Someone was leaving here moments ago with a rifle in his hand, I think. He shot me a few moments ago. I don't really know.
Mhm.
Damn, I'm pretty lucky that I logged in before you go in the building. <laughs>
Co robimy? Strzelamy im dwie głowy, czy co? Czy podujemy dwie głowy i jeszcze raz wchodzimy? I found some medicine, look. On the ground. Ale rozdałem.
Uciekłem.
Widzę zombie agro.
Biegłem na strzały.
Widzę typa, widzę typa.
To ja?
Nie no, z bronią. W kapelusie pomarańczowym chyba. Jestem za szkołą, za salą gimnastyczną. Widzę go w oknach, on poluje. Cholera. Ej, on jest przy mnie. To ty?
To ja.
Nie, niebieska koszula, to ty?
Nie. Jestem żółty z kijem.
Ale zlagowany gościu. Jezu, nie trafiłem go. Ale strzał słyszałeś. Co, nie wiem, po co marnowałem na niego strzały, skoro to fryszynka była. Widzę na dachu jednego. Celuje we mnie. To jest, patrz, ten budynek tutaj. Ty naprzeciwko. Jesteś za mną?
Tak.
No, to jest ten. Tutaj gościu główkę dostał ode mnie. Na tarasie jest zamknięty w ogóle zombiak jeden.
W cholerę zombiaków pozabijanych. Na klęczkach tu idę. To ty?
Nie. Tu słyszę.
To u nas w budynku jest chyba. Ta, u nas jest. Ktoś musi pilnować głównego wyjścia i ktoś musi pilnować tutaj dolnej drabiny, bo są u nas w budynku. Ja słyszę, jak wstrzymują oddech, jest ich dwóch. Biją się. Kolbami. To są te budynki z drabinami.
No jestem.
Na klęczka, cicho, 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 nie tupaj tak. Bo on tu zjeżdża drabiną w ogóle. Stań, stań, stań. Słyszysz? Zjeżdża. Nic nie ruszaj się. Nic się nie ruszaj. Mam jednego. Miał Mozina, biorę Mozina.
Idzie coś tu.
Zombie. Chodź, weź sobie broń, ja przekoweruję wejście. Idź weź broń. Zombie biegnie nie z naszego powodu. Drabina była znowu. Słyszysz? Drabina, drabina. I ktoś ma na zewnątrz jeszcze. Jakiego farta? To jest taktyczne podejście. Zombie tu biją. Typa jakiego. Mam jednego. Stary, tu jest full gear. Taki naprawdę syty.
Zjeżdża! Chodź tu!
No to zabij. Ty miałeś patrzeć drabinę, stary.
Nie ma mamo, no!
Jak nie masz ammo, masz pistolet.
Chciałem tego Blaze'a, kur...
Tu masz shotguna kolejnego. Uciekaj, uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Chyba padł.
Poleciał. No, poleciał.
A ja sprawdzę, czy ten typ padł, bo tu był ten dźwięk taki. Jakby padł ten gościu. Ta, on się wyjebał, stary. Ha!
No było słychać ciało, jak podskoczyło.
Jestem ciekaw, gdzie są wszyscy ludzie, kuźwa, na tym serwerze. Na dwóch militarkach ich nie było.
Workuta.
Ale 50 osób w Orkucie jednej?
No nie, nie wiem. Masz rację.
Ale obstałem, że gdzieś koło 20 tam może być.
No ale świeżaki latają jeszcze co chwilę.
Tak, no właśnie, ze świeżakami bym obstawiał jakoś tak 30.
Strzały, blisko.
No.
Trzy strzały, dwóch gości. Jestem niedaleko. A ty jak blisko jesteś tych strzałów?
No ja jestem w centrum gdzieś.
Hi man.
Biegam po blokach.
Yeah, do you need some help? Come, come. Come, come. Give me the zombie, or no. Alright, then good luck. Weźmy, żeby się na pewno nie przeziębił. O kurde.
Z prawej ode mnie.
Blisko, strasznie naprzeciwko mnie. Ale na dupca gościu, ja pikole. To są te bloki najbliżej rur od południa. Z jednym wejściem. Wiesz, o czym mówię?
No.
No. Od tej strony jestem. Jak chcesz, to możesz podejść.
O, tu na dachu są.
Na którym?
Z tym, jak jest tak, no, z tą windą, nie?
No ale jest dużo takich dachów.
Przy budowie tak jakby. No jest tam typ. Widziałem go.
Dobra, to ja wchodzę na ten budynek, gdzie jest jedna winda.
Jeden mówi do drugiego, nie zabijaj mnie. Będę obsłaniał windę. Przy budowie.
Dobra. Tu u mnie, tam jak jest ta klatka, jest shotgun jeden ten.
Mam żółte poncho.
Widzę ich, widzę ich, widzę ich. Trzech tam jest.
No, mówiłem ci.
Jeden leży. Dwóch za windą. Widzą mnie. Chyba kolejny leży.
Windą.
Strzelają do mnie, z łoma się walę. Chyba już nie porozdawałem.
Idę windą.
Pikują.
Z siekierą pójdę. Zrobię zamieszanie.
Widzę, widzę, widzę jednego, czekaj. Dostał jeden.
O, słyszę ich. Są nade mną. Na windzie. To będę ich lał mele.
Daj ich mele.
Może mi się uda.
Dobra, czekam aż pikną. Widzę.
Kurwa, zabił.
Z prawej dostaję. Chyba mam kolejnego. Jednak nie. Kuź, mam z dwóch dachów, stary. Nie, to już nie Crozy, to jest Namalsk.
Dobra, blisko jestem.
Admin, dude. Do me a favor. I'm an admin, dude.
What?
You can't kill me. Can you move on out of the town with your gear, or I'm just going to delete you?
Oh.
It's as simple as killing freshies and shit.
Dude, No, I'm not clearing freshies.
Tell all the other guys. I'm going to tell all the other guys on the rooftops killing everyone in the town as well, not just you, alright? Just move on, dude.
Alright. Yeah, or no problem, but I was helping my dude because he's first spawn and I killed one full gear guy, so I'm not killing first spawns.
Yeah, I'm here to just tell all the gear like you to move on, please.
Alright, so can they get wrecked me by my hands or no? I will move, but I'm waiting for my friend.
So, yeah, that's fine, dude. Just don't shoot. I don't care if you shoot freshie, geared guys or no gear.
Dude, alright, no problem, I'm not shooting.
Just don't shoot people with no gear, okay?
Alright, good luck, dude. Alright.
Yeah, thanks, bud. I'm not here.
Admin do mnie przyszedł i powiedział, że... Okay, thank you.
I'm not trying to be a dick, yeah, but we're getting tickets saying fully geared guys killing freshies and that. It wasn't you, by the way. I'm just moving people on with decent gear, okay?
Co, że golasa
Alright.
Thanks, mate.
zabijają?
Alright, thank you. Tak, admin przyszedł. No kurwa, to jakieś fleszyki zabiłem, ja tych ludzi kuźwa zabiłem. U mnie zombie dalej. Widzę tego gościa z adminem gada. Leży, zabiłem go. Śmietnik jeden.
Idę na górę.
Dawaj, tam admin akurat gadał.
Dobra, tam jest drugi. Z shotgunem. Na dole był. Gadał ze mną.
Na dole?
Na dole gadał ze mną. Mówi, że nie idzie na górę, że mam iść pierwszy.
Dobra, schodzę stąd. Idę ci pomogę.
Idę zlutować go.
Dobra, admin jest, słyszę go.
No wiem, no idę stąd.
Ale do ciebie też gada?
Nie wiem, mówi, że typ nie chciał się przesunąć, to go zabił. Nie wiem. Uciekam stąd.
On leży gdzieś. Tak, on czeka u mnie pod wejściem. Do ciebie wchodzi teraz. Ty zamknąłeś tu wejście?
Get all the loot you need now and then move on, okay, bud?
Oh, yeah, of course.
Stary, tu jest wejście zamknięte, ty zamknąłeś to lockpickiem.
Nie, nie ja. Oni. Idę na górę.
No ja już jestem.
Drzwi otwarte.
Lockpicka używam.
Dobra, słyszę. Tu są ciała i broń.
Czy ja bejtuję pod tego lockpicka? Nie otwieram do końca.
Białego widzę.
I've already told him to fuck off.
Mierzy do mnie.
To jest trup jakiś.
Widzisz kogoś? Jesteś na górze, bo na dole są zombiaki.
Na górze. Ale nic nie widzę.
Cio, cio, cio.
Same zwłoki.
Dobra, otwieram.
Leżą ciała.
Okay, I'll go now.
To ty?
Tak, ja otworzyłem. Ale ja nie otwieram. To ty jesteś tym czarnym?
Bro, the admin is here. You're not supposed to be here shooting.
Zabiłeś go?
Tak.
Co on gada?
Nie wiem, że nie jesteś upoważniony, żeby zabijać, że nie powinieneś. Bo admin jest tutaj. Głupoty go. Hello? Ty śmietniku. Zabiłem kolejnego.
Dude, get some gear and then move on, alright?
I can't wait for my friend who's dead there.
You can wait for your friend, and if you get shot at, defend yourself, and then once you got your friend and your gear, move on, okay? Thank
No problem. Buddy, I'm not camping on first system, just killing these guys.
you. Yeah, that's fine, mate. I didn't say you was. Alright?
Yeah, thank you.
Have fun, okay?
Have fun. Good luck, Dane.
Later, mate.
Thank you. Jak widzicie, admin był naprawdę w porządku. Postanowiłem jeszcze trochę poczekać na feedbacka, żeby mógł podnieść swoje rzeczy, ale jak zwykle ktoś musiał nam w tym przeszkodzić.
Wchodzę po drabinie. Tylko to jest chyba złe wejście.
Nie mam na ile.
Wybrałem.
Strzelają w ten.
Słyszę, jak lockpicka otwiera tu ktoś. To u ciebie?
Tak, tak.
Czy na górze?
Mhm. U mnie, u mnie.
Ty, tu się sypie. Jezu, słyszał mnie. Otworzył drzwi.
Wiem.
Wchodzę. Słyszę strzały.
Dostałem.
A tu jestem w twojej windzie, ja chodzę drabiną.
Leży.